Zwolnienie z W F U w ESKA Rock. Ćwiczeń unikają Kuba Wojewódzki i Agnieszka Szulim.
We wsi Żelazo byłeś kiedyś? Na Pomorzu, nie?
Nie, ale byłem w miejscowości Ogniem i Mieczem.
Pa... <laughs> Pani Renata siedziała na taborecie przed oborą i doiła krowę, jak to na wsi.
Mhm. Niesamowite.
Zgiętej w pół kobiecie przyglądał się osiołek Czaruś.
Ale ty masz tak głos niepasujący do takich wiadomości, że to jest szok.
Słuchaj, Czaruś, <laughs> Czaruś się przyglądał. Nie wiadomo, teraz Czaruś patrzy, osiołek.
Czaruś, wyobraźmy sobie. Pani Renata doi, Czaruś patrzy. Mhm.
Nie wiadomo, czy bestie wyzwoliła, czy, czy bestie wyzwoliły w nim miarowe ruchy gospodyni, no bo doiła, wyobraź sobie. Czy jej wygięte w łuk plecy? Hmm. Faktem jest jednak, że Czaruś skoczył na Renatę, rżąc przy tym przeraźliwie. Nie wiedziałam, co się dzieje. Złapał mnie zębami za plecy, przycisnął do ziemi. Gdy zarzucił mi kopyta na ramiona, wyrywałam, wyrwałam się i uciekłam, opisuje.
Jezus Maria. Kopyta na ramiona! To mi przypomina twój seks z Nergalem.
<laughs> No, wiesz co, tak było. Od tej pory osiołek stoi zamknięty w zagrodzie i co chwila spogląda na swą panią przepraszającym wzrokiem, ta jednak już nigdy mu nie zaufa.
Proszę państwa, tygodnik sieci.
Jak to się można przejechać na osiołku?
<laughs> Można się przejechać na osiołku. Ale naprawdę czytałaś, jakbyś to przeżyła.
ESKA Rock. Zwolnienie z W F U.